iPhone jest kultowy, a przynajmniej wszyscy nam tak mówią. Ale co to właściwie oznacza? Dlaczego iPhone jest kultowy? Właśnie w tym odcinku do Kotleta postaram Ci się to wyjaśnić.
What we want to do is make a leapfrog product that is way smarter than any mobile device has ever been and super easy to use. This is what iPhone is. Okay?
Pozwól mi wytłumaczyć Ci trzy powody kultowości iPhone'a oraz każdej innej rzeczy, które powodują, że ich ceny są absurdalnie wysokie, a ludzie stoją w długich kolejkach, by je dostać.
Choose an iPhone made in China by a woman who jumped out of a window and stick it in the pocket of your jacket fresh from a South Asian fire trap.
Zgodnie z Sun Yu i jego książką Iconic Advantage, na kultowość produktu składają się trzy cechy. Unikatowość produktu, istotność dla społeczeństwa oraz umiejętność utrzymania tej istotności i tej unikatowości przez długi okres czasu.
What is that, an iPhone? Yeah, I gotta go to the Apple store. Wait, wait in line.
You're good at that.
Przyjrzyjmy się teraz wszystkim tym cechom dla telefonów marki iPhone. Unikatowość iPhone'a była od samego początku planowana. Smartfon doskonale połączył ekran dotykowy i dostęp do internetu. Choć nie były to nowe technologie, w iPhone'ie świetnie współgrały.
Let's go back to, to these guys. Let's take a look. Well, these are their, these are their home screens. And uh, again, as you recall, this is iPhone's home screen. Um, this, this is what their contacts look like. This is what iPhone's contacts look like. And again, you just pick one and you see everything about that person, all the information you have. This is what mail looks like on these smartphones. Again, this is what mail looks like on iPhone. You have rich H T M L, rich text email. This is what calendars look like on these guys. This is what calendars look like on iPhone. This is what the web looks like. And we tried to make it look as good as we could on these. It usually looks worse, and this is what you get. And, uh, of course, this is what you get on iPhone. And you can zoom in and see anything you want.
A co odróżnia teraz iPhone'a od każdego innego smartfona? System operacyjny iOS, którego doświadczymy tylko i wyłącznie na iPhone'ie, w porównaniu z Androidem zapewnia lepszą wydajność, jako że działa na jednej konfiguracji sprzętowej. A Apple Store zawiera aplikacje przeznaczone tylko dla iPhone'ów. iPhone ma też swoje unikatowe rozwiązania sprzętowe.
Zauważyliście, że Apple nie lubi standardów? Zamiast złącza U S B C dostępnego w niemal wszystkich smartfonach, złącze Lightning. Fizyczne przyciski? Mm, mm, nie, dzięki. Rysik?
So what are we gonna do? Oh, a stylus, right? We're gonna use a stylus. No. No. Who wants a stylus? You have to get 'em and put 'em away and you lose 'em. Yuck. Nobody wants a stylus.
A few moments later.
It's called Apple Pencil. This Apple Pencil is absolutely amazing, and customers are gonna feel it every time they use it. They can use it within built-in apps in iOS.
Wykorzystując tą samą lub podobną technologię jak smartfony z Androidem, ale nazywając to inaczej, powstało Touch I D, czyli czytnik linii papilarnych, i Face I D, czyli rozpoznawanie twarzy. iPhone używa procesorów przeznaczonych tylko i wyłącznie do tego smartfona i nie posiada wyjścia na kartę pamięci. Apple robi to wszystko, aby zachować swoją unikatowość. iPhone pokazał, jak powinien wyglądać dobrze zbilansowany produkt. Apple nie wynalazło ekranu dotykowego, mobilnego systemu operacyjnego czy idei posiadania sklepu z aplikacjami, ale umiało połączyć te pomysły w atrakcyjny produkt. Nawet dzisiaj iPhone postrzegany jest jako jeden z lepiej zbilansowanych smartfonów. Spójrzmy w badania. czterdzieści siedem procent osób, które przeniosły się z Androida na iOS-a, zauważają wzrost w komforcie użytkowania telefonu, a osiemdziesiąt sześć procent osób, które już posiadają telefon z jabłuszkiem, chcą pozostać mu wiernym. Młode osoby preferują iPhone w porównaniu z telefonem z Androidem. W przedziale wiekowym szesnaście dwadzieścia cztery czterdzieści cztery procent osób posiada iPhone'a, a tylko trzydzieści procent Androida. W przedziale wiekowym osiemnaście trzydzieści cztery jest to już pięćdziesiąt sześć procent użytkowników iPhone'ów. Użytkownicy iPhone'ów zarabiają przeciętnie więcej niż użytkownicy Androida i przeznaczają większą część swojego budżetu na prestiżowe technologie i urządzenia. Wszystkie źródła badań znajdziecie w opisie tego filmiku. iPhone stworzył zupełnie nowy rynek smartfonów, gdzie jego główną konkurencją były kopie iPhone'ów. Między innymi Samsung, który w procesie patentowym musiał zapłacić Apple pięćset trzydzieści dziewięć milionów dolarów.
iPhone pomimo upływu czasu nie stracił na swojej unikatowości, walcząc z Unią Europejską o możliwość pozostania poza standardami. Wciąż pozostaje symbolem smartfonu z niemal dwudziestodwuprocentowym udziałem w rynku, śledzonym przez każdego fana technologii, jak i całą branżę.
Mam w ręku iPhone'a piętnaście plus. Jak pamiętacie, ostatnio recenzowałem dla Was iPhone'a piętnaście Pro, natomiast teraz zajmiemy się właśnie podstawowymi modelami.
Oczywiście nie odbyło się bez wpadek, takich jak wyginające się smartfony, mapy od Apple'a, zakłócenia sygnału w iPhone'ie cztery, czy oskarżenia o zbyt powolny rozwój. Nie były to jednak tak poważne wpadki, które zachwiałyby kultowością iPhone'a. Ale wpadki Apple to już temat na inny odcinek. Podsumowując, kultowość iPhone'a to jego unikatowość i istotność dla społeczeństwa utrzymywana przez lata. Dzięki za oglądanie, jeśli Ci się spodobało, daj lajka, daj suba i do usłyszenia następnym razem.